Hola compañeros, me nombre Mateo i zapraszam do kolejnego odcinka serii Warlords Battlecry trzy Multiplayer. I orków mi wylosowało. To niedobrze. To niedobrze, że mi wylosowało orków, bo ostatnio też grałem orkami w, w poprzednim e, let's playu. Czemu ty jesteś w takim dziwnym miejscu? Czemu, gdzie są moje kopalnie? Co to za gra w ogóle jest? Co, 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 co tu się... Nie, my to poddajemy. Nie, ja nie wiem, co się dzieje. Tu mam dwa wieże, tu mam jedną wysuniętą jakoś dziwnie. Tu mam tylko kopalnię kryształów. Ja nic nie mam. O, jest żelazo. Pierwszego po... A.
Ja jestem zadowolony.
E, o, nie, no widzę, że ty to masz, co nieco, ale ja... Ja przepraszam.
No.
Ja przepraszam, ale ja... Ja mam... Ja się sprzeciwiam. Co to zna... Co? O, są kopalnie. Drugiego poziomu... Co? <laughs> Ej, czuję się po prostu, jakby to był jakiś jeden wielki żart. Ja nie mam przy sobie trzeciego poziomu kopalni tych yy, podstawowych, w sensie pierwszych, wiesz, kamień jeden, trzeci, złoto, kryształ, żelazo. Widzę, że ty masz dwie kopalnie w ogóle trzeciego poziomu do kamienia, jeden, jedną jeszcze do drugiego poziomu. O, o tu coś więcej. Uuu, tu jest w ogóle... What the... Nie podoba mi się ta mapa.
<laughs>
Co to jest?
Jak ci odpowiem, że mapa, to się zdziwisz?
Ale przecież te kopalnie będzie wróg mi przejmował co chwilę. Przecież one są tak blisko wroga.
Na pewno masz jakieś, jakieś takie spoko miejsce.
A tutaj są kolejne kopalnie. Dobra, pół biedy. Mamy żelazo i złoto trzeciego poziomu. Ale on mi to pewnie przejmie jakoś niedługo. Bez sensu. Ja bym najchętniej wziął, rozwalił tego wroga od razu. Na starcie.
No to słuchaj, jesteś jedną z najlepszych e, ras. Dawaj, jedziesz go.
Dobrze. Lewej, lecę do drugiej ery.
Your buildings are under
O, to są kolejni wrogowie, no proszę, no. Ja myślałem, że my będziemy obok siebie jakoś. Nie tak, że kurczę, ja wrogu, ty wrogu, w ogóle wróg też jest wrogu. Co to ma być, że, my, że nas tak dziwnie wzięło?
Powiem ci, nie wiem, ale wiem, że jeżeli przetrwamy w e, early game, to mamy łatwy late.
To nie ma sensu.
Nie wiem, czy to ci coś dało, to co ci właśnie powiedziałem i zrozumiałeś moje przesłanie, słowa e, mądre, mm, że tak powiem.
Bardzo mądre. Ha, ha, ha. Dobra. Ee... Słuchaj, plan jest taki, że...
Że postaram się zrobić co w mojej mocy, żeby go zraszować. Jakoś? Nie wiem.
Już widzę, że się źle budujesz.
A jak powinienem się budować?
Budujesz te wieże goblinów, a nie te budynki, bo te budynki są useless.
Aha. Ale zanim ja będę mógł robić tych sensownych goblinów, to przecież ja do trzeciej ery muszę przejść.
No i tak, i raszujesz tą trzecią erę, bo bez tego masz tak średnio.
No dobra, w sumie masz rację, bo teraz właśnie wydałem sporo kamieni na Battleyarda. Kolejnego. Ja w sumie chciałem kolejnego Or Orchold, Orcholda, czyli te, jak to się w ogóle nazywa ten ich budynek główny? Ja nawet nie wiem. Kamienie, kamienie. To jest kolejna wieża nieumarłych. Tu jest, o, jest bohater wrogi. Chodź tu. Chodź tu, bijemy się. Ile on ma kombata? jedenaście, a ja? Też, nie, ja mam więcej. O Jezus. Przyjebał mi.
To niezłe! To jest.
Wziął i mi przyjebał. Jeszcze mi wypalił łamane harpia, no to świetnie.
Dobra, don't worry, ja już sobie radzę. Nie jest żaden problem już.
Kurde. No okej. Okay. Jeszcze są leśne elfy na dole. Ja chcę nieumarłego się pozbyć. Jak się pozbędę nieumarłego, to na leśne elfy sobie jakoś poradzę. Bez większych problemów.
Your buildings are under attack.
Dobra.
Dobra, już trzecia era idzie. Nie wiem, czy to w dobrym tempie robię, czy nie bardzo.
Research complete.
Pewnie trochę za wolno.
Mm.
Tam, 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 tam.
Tak.
Tam, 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 tam.
Nie wiem, nie będę ci uczył jak grać. Grasz lepiej ode mnie.
No ty majnowałeś worków. Sam tak powiedziałeś.
Najbardziej mainowałem Imperium.
Co? No właśnie nie.
No.
Ja mam tylko jedną, jedną kopalnię do kamienia i jest ona pierwszego poziomu. To dobrze, nie?
Nie! Ej, słuchaj, a ty to masz z tyłu bazy taki wąski tunel i zobacz, czy tam nie masz jakiś kopalni.
Co?
New armies are available.
Nie, ja chcę czwartą erę. Albo zabrać mu kopalnię, cmentarz, wszystko. Jaką on ma erę? Drugą. Ja mam trzecią, mam przewagę. Mam przewagę. Jest okej. Chcę... W sumie to może trolle zacznę robić. Te więzienie jest cholernie tanie. I te trolle też są cholernie tanie. Warto. Zrobię wszystko.
Jak tak uważasz?
Zrobię wszystko.
Dobra, już mam armię jakąś.
Dobra, ja bym chciał w sumie zrobić... A nie mogę jeszcze nocy, muszę sobie w nekromancję dalej pójść.
Ja się muszę cofnąć do, bo do bazy.
Eee, leś, leśny lew chce się budować już u mnie. To chyba źle. Bardzo źle.
Nie wiem, mój barbarzyńca powiedział mm, is good, więc nie mam pojęcia.
Dobra, przejmę mu trochę tutaj budynków, niech on sobie je poniszczy.
Semagę.
To go na pewno spowolni, bo boty są głupie. Przydałoby się w sumie wypełnić te kopalnie, o. To by było nawet nie głupie. Mm, o nie, no. On się chyba tutaj za bardzo sobie pozwala.
To wyjaśnij go.
A, już mnie stać, dobra. Dobra, jeszcze tak ze dwóch goblinów i potrzebuję już szamanów bym chciał robić.
Gdzieś to złoto. Tego mi zaś brakuje, kurde.
Hmm.
No, teraz work. Dobra, mam, mam już coś.
Hmm. Kurde, demon, kim jest ten bohater? Co on ma za summoner? Okej, to ma sens. Ile on ma tej magii? Nie sprawdzę teraz.
Yy, ja mam większy problem. Nie, oni się... Jaką ty mapę dałeś rozmiarowo?
No duża. Large.
Ta mapa jest za mała jak na nas wszystkich.
No bo jakoś nas ułożyło dziwnie. Szamanów. Potrzebuję więcej kamienia. More stone is needed. God damn it. Niech się jeszcze zrobi tak ze trzech troli i mogę atakować w sumie.
Eee, nie przy... przybijają cię, broń się.
Dobra, walić ich. Niech podejdą pod wieżę.
Ja się staram coś tutaj zrobić.
A, to jest też okej. Dobra. Podlecieli, no to ich zabijamy.
Are under attack.
Zajmuję ci kopalnię.
Your troops are under.
W którym miejscu?
Nasze...
A, na dole.
Nie wiem, ja tutaj próbuję ich jak najbardziej... Znaczy fioletowego staram się jak najbardziej ci przycisnąć. Żebyś nie miał... Żebyś chociaż sobie to mógł odpuścić.
Aha.
Your troops are under attack.
Noż cholery jedne, no przecież ich kawaleria ma potrójne obrażenia przeciwko moim.
Dałeś radę.
Ale straciłem cały atak, który miałem przygotowany na niebieskiego. To, że dałem radę, to było oczywiste, oczywiste. O, oczywista oczywistość. Ale kurde, że stracić wszystko?
Your buildings are under attack.
Cholera. Okej. Hej, niedobrze.
Your buildings are under attack. New buildings are
A.
Dobra, spróbuję go tu coś.
Your troops are under attack.
Nie wiem, czy to mi się uda, ale... No nie, już średnio.
Nie wiem, ja się staram go jak najbardziej wycinać.
Your buildings are under attack. Your troops are under attack.
Do dupy to jest.
An enemy hero has been destroyed.
No.
Your troops are under attack. Your buildings are under attack.
Dobra. Coś się udaje.
New armies are available.
No, daje się go zrobić. Tak. Jest dobrze.
Your troops are under attack.
Jest słodko. Nie wiem, jak jest u mnie na dole w sumie. A, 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 a. Tak średnio widzę.
Cholera.
Ty widzisz, co ja mu robię z fioletowym?
Dobrze, że dobrze mu robisz. Na pewno bardzo dobrze mu robisz.
Your buildings are under
To brzmi tak trochę dwuznacznie, Kappa.
Jezus, on miał całą armię u góry zaciętą, dlatego go tak zrobiłem bez większych problemów.
User joined your channel.
Mops? No siema.
Daj chwilkę.
No, skończymy nagrywanie jednego odcinka z W B trzy i, i tego. I można w Herosów zagrać.
Your buildings are under attack.
No, dobrze, że przyszedłeś barbarzyńcami. Weź mnie tam właśnie od dołu ogarnij, a ja ogarnę tutaj wrogów.
Your base is under siege.
Dobra. My base is under siege. A, ja, okej, dobra, ty mnie tam bronisz. A ja tu jest jeden ścierwojad. Hmm.
Your buildings are under attack.
Nie chcę w sumie piątej ery, nie potrzebuję. Mógłbym... Co ja bym mógł?
Na, na orkach nie potrzebujesz. Zgodzę się z tobą.
Mógłbym w sumie budować kwazytami, którzy znacznie lepsze mają budowanie od e, tych peonów czy koboldów. Dobra, przydałby się jeszcze jedno do szamanów. Jeszcze jedna wieża goblinów. Ogrów też będę robił. Dobra, mamy armię znowu, więc lecimy do przodu. Chciałbym w sumie tę wieżę ogarnąć. Tak, bo mnie w sumie irytuje tam to, ta wieżyczka troszkę. Ojejku. Okej, pół biedy.
Your troops are under attack.
Dobra. Okej, tutaj ogarnąłem.
A w sumie mogę zrobić nos, czego mi brakowało. Na nieumarłych to nie będzie dobry pomysł, ale orkowie też mają buffa, no i mój bohater się zacznie leczyć w końcu.
Your troops are under attack.
To się przyda na pewno.
To twój bohater jest nieumarły?
Tak. On jest zdechlaczkiem. Zrobiłem sobie zdechlaczka, bo chcę sobie mieć tej nekromancji trochę więcej. Tutaj to. W międzyczasie muszę się zrobić to ulepszenie szamanów więcej. I chciałbym robić w sumie ogrów zamiast or... Chociaż orkowie też się niech robią, bo jak na maksa zbafowani są nawet przydatni orkowie. Tak szczerze.
No ładnie dociskasz tego niebieskiego.
No, udało się. Udało się go pozbyć.
Your troops are under attack.
Nie udało się, tylko to zrobiłeś, gratuluję.
Dobra, czy wy możecie trafiać tego? Kurde, z trafieniem Cage'a takimi jednostkami to jest jakaś masakra. Trzeba od dołu koniecznie bić, bo inaczej to nie trafiają z jakiegoś powodu. Dobra.
An enemy hero has been destroyed.
A was na rampart i tam w prawo lecicie. Jest tu jakiś szaman? Nie ma? Jakim kurde cudem.
Chwila! Nie mogę teraz.
Jak oni mają odporności? A, oni mają odporność wyższą na te, na błyskawice. To oni mogą spokojnie te wieże tankować zarąbiście. Fajnie, fajnie. On się tutaj dalej buduje. Nie koniec jeszcze.
Your troops are under attack.
Ten agresywny w sumie zamiast ramparta. Jeszcze tu jeden berek potrzebny. No i pięknie.
Research complete.
I rampan, rampart. Dobra, weź tam właśnie fioletowego szybko dociśnij i przejdziemy do herosów od razu. Ja chcę...
Ja już go dociskam od dłuższej chwili.
No jeszcze w prawo pobiegnę, bo prawdopodobnie gdzieś się zaczął jeszcze tutaj budować.
Your troops are under attack.
Widzę jakąś jajcarnię, kopalnię ma przejętą. Zobaczymy.
Research complete. Too many men.
No, nie mam ludzi. Tu się zaczął budować, ma nawet drugi poziom.
Dobra.
Your troops are under
Okej. Ładnie ogarnięci. Dobrze, do, dobra. No, początek był naprawdę bardzo dziwny, ale orkami w gruncie rzeczy to w miarę easy. A, no ja się zastanawiałem, czemu szamanów w tamtym oddziale nie było, a zaznaczyłem, żeby się tutaj zbierali. Zapomniałem. No i pięknie porobieni, stary, no. Jak nie, jak tak.
Łatwo.
Nawet zas- zasobów mi nie brakowało, ni nic. Fajnie było. No, fioletowy zrezygnował. Jako pierwszy, a i zaraz za nim niebieski. No dobrze, czyli ty byłeś lepszy, jak widzisz, twój przeciwnik zrezygnował wcześniej. <laughs>
Panu.
Byłeś lepszy. Znowu Artur był lepszy. Widzicie, powiedzcie mu w końcu w komentarzach: Arturze, jesteś lepszy od Skowrona, yy, zagraj z nim. P V P. jeden na jeden.
Skończ.
Jak tam statystyki? Zabiłem jednego, ty też zabiłeś jednego. Za-, w zasobach ty byłeś znacznie lepszy w zasobach, dziesięć tysięcy więcej miałeś.
Powiedz mi... No właśnie powiedz mi, co miałem.
Jednostek ja wyprodukowałem najmniej w ogóle ze wszystkich i budynków...
A ile ja zrobiłem?
Miałem więcej budynków od ciebie, yeah!
A ile ja miałem jednostek?
Jednostek miałeś dwieście jeden, ja miałem sto sześćdziesiąt trzy.
A ile zburzyłem budynków?
Ile zburzyłeś budynków? Ty zburzyłeś czterdzieści sześć, a ja trzydzieści dziewięć.
No, dziękuję.
A ja przejąłem czterdzieści pięć, a, ja dwa, a, a ty dwadzieścia jeden. A ja przejąłem pół bazy wrogowi, także...
Mm.
Także tego.
Ja przejąłem cztery budynki wrogowi.
Dobrze, także dziękuję Państwu bardzo za uwagę.
Mm.
Ze mną był oczywiście tutaj pan Artur.
Dzień dobry, e, do widzenia.
Tak. Także do usłyszenia, do zobaczenia, pozdrawiam i miłego dnia albo wieczoru.
Elo.